Istotą tego konfliktu z M S Z-em są nazwiska, a w zasadzie i dwa, trzy nazwiska, czy istotą jest komunikacja z M S Z-em?
Co to spotkanie z dwudziestego szóstego przyniesie? Znaczy istotą tego, tego problemu chyba jednak jest pan minister, wicepremier Sikorski, bo ja, za, ja przypomnę, że po osiemdziesiątym dziewiątym roku, ale już patrzmy na konstytucję, no bo po dziewięćdziesiątym siódmym roku nie było takiego problemu. Czy prezydent i rząd byli z tego samego obozu politycznego, czy wywodzili się z różnych obozów, przestrzegali zasady. To znaczy, że żeby powołać ambasadora, potrzebna jest zgoda premiera, premiera, potrzebna jest zgoda ministra spraw zagranicznych i potrzebna jest najważniejsza zgoda prezydenta Rzeczypospolitej.
Że rząd prowadzi politykę zagraniczną.
Bo wie pan, kto się na liście uwierzytelniającym podpisuje? Nie premier, nie minister spraw zagranicznych, tylko prezydent Rzeczypospolitej.
Prezydent. Czy, czy kluczowe jest jedno nazwisko, Bogdan Klich?
No ale mamy też pana Schnepfa, być może tych nazwisk jest więcej. Zresztą pan prezydent bardzo jasno mówi, no nie może być wśród tych nazwisk osób, które kończyły moskiewskie szkoły jeszcze w czasie sowieckim, a takie były przedstawiane przez ten rząd. No to jest coś absolutnie niedopuszczalnego. Nie może być tych osób, które podpisywały różnego rodzaju no, skandaliczne listy, na przykład wskazujące na winę Polski, która broniła swojej wschodniej granicy, granicy z Białorusią przed, prowokacji, przed prowokacją rosyjsko-białoruską. Ci ludzie dzisiaj nie chcą przyznać się, ci ludzie nie chcą przyznać się do tego, pod czym się wtedy podpisywali.
Czyli operacja Śluza, tak?
Nie powinni być ambasadorami. Nie powinni być też tacy ludzie, jak na przykład kierownik ambasady w Waszyngtonie. Co więcej, no w Waszyngtonie to jest oczywiste z uwagi na relacje.
Ale w Waszyngtonie to jest oczywiste również wśród Amerykanów? Czy wy jako kancelaria prezydenta macie takie sygnały od strony amerykańskiej?
Znaczy wiemy o tym, przecież widzimy to, obserwujemy to, panie redaktorze, że te relacje, jeżeli chodzi o Polskę i Stany Zjednoczone, opierają się na relacjach prezydenta Nawrockiego z prezydentem Trumpem.
Panie ministrze, wiemy, jaki jest klimat, wie, wiemy, jaki jest klimat, ale czy są też słowa?
No nie było wizyt, nie było wizyt pana premiera.
Czy są też konkretne sygnały ze strony amerykańskiej, ze strony amerykańskich partnerów, że dla Bogdana Klicha nie ma miejsca w Waszyngtonie?
Ja nie chciałbym tak głęboko wchodzić, panie redaktorze, w te sprawy, bo to są sprawy niezwykle delikatne i najważniejszy jest interes państwa polskiego. A interes państwa polskiego przemawia za tym, żeby w Waszyngtonie, w najważniejszej stolicy, z uwagi na relacje między panem prezydentem Nawrockim i prezydentem Trumpem, co do których nie ma wątpliwości także premier Tusk, że one są dobre i one są no, podstawą budowania dobrego sojuszu, trwałego sojuszu ze Stanami Zjednoczonymi przez Polskę, to że w tej placówce powinien być ktoś, kto wskazany zostanie przez prezydenta Nawrockiego, tak żeby ta współpraca była bardzo dobra.
Premier Tusk bardzo jasno mówi, że, premier Tusk bardzo jasno mówi, że Bogdan Klich nigdzie się nie wybiera. Bogdan Klich nigdzie się nie wybiera z Waszyngtonu, więc...
No to jeżeli pan premier nie słuchał poprzedniego prezydenta Rzeczypospolitej, nie chce słuchać obecnego prezydenta Rzeczypospolitej, nie chce przestrzegać prawa i nie chce przestrzegać dobrego zwyczaju, że to prezydenci wyznaczali zwykle w tych krajach, gdzie mamy system prezydencki, a dodatkowo tam, gdzie były dobre relacje swoich ambasadorów, to znaczy, że nie chce zrozumieć, jaki jest polski interes. To jest niezwykle smutne. Ja mam nadzieję, że to się zmieni, tak jak zmieniła się ta postawa, jeżeli chodzi, przynajmniej częściowo, jeżeli chodzi o służby.
A jak, jak pan ocenia tak procentowo, jakie są szanse na to, że do jakiegoś rodzaju porozumienia pomiędzy prezydentem a ministrem Sikorskim dojdzie?
Ja nie mam zdolności profetycznych, tym bardziej w przypadku tego rządu.
Bo tutaj jeszcze... Ale analityczne pan ma.
Ja mogę powiedzieć, ja mogę tylko powiedzieć, że pan prezydent stawia bardzo jasne, konkretne, klarowne warunki. One są zgodne z prawem, zgodne z tym, jak do tej pory to funkcjonowało. Poza tym ostatnim okresem dwóch lat prezydentury prezydenta Dudy, kiedy właśnie minister Sikorski nie chciał tych dobrych zwyczajów i prawa przestrzegać. Mam nadzieję, że się to zmieni. No, każdy grzesznik ma swoją przeszłość i każdy, no, każdy grzesznik ma swoją też przyszłość.